Dlatego, że amerykański pragmatyzm nakazuje się cały czas starać nie powiedzieć ostatecznego słowa. Ja tak to postrzegam. Prezydent Trump jako wieloletni biznesmen, to jednak biznesmen z sukcesem gospodarczym, no bo to nie jest biznesmen, który do polityki poszedł, bo mu się nie udało. Znamy takich posłów u nas, którzy jak im się biznes nie udał, to poszli do polityki. Tutaj mamy kogoś zupełnie innego. To jest człowiek z ogromnym sukcesem życiowym, jeśli chodzi o prowadzenie interesów i to interesów w skali nie tylko amerykańskiej, ale też międzynarodowej. Ja myślę, że on ma tak zaprogramowany umysł, tak go charakteryzują też niektórzy komentatorzy amerykańscy, że to jest człowiek, który będzie nieustannie próbował przekonywać, bo on wierzy w to, że większość polityków i tak ma naturę biznesmena, że da się z nimi w pewnym sensie pohandlować. I te próby amerykańskie będą jeszcze jakiś czas trwały. Myślę, że moja ocena jest taka, że to będzie coraz mniej ogniste, coraz mniej natarczywe, coraz mniej charakterne i po prostu w końcu dojdziemy do takiego momentu, kiedy amerykańska administracja na czele z prezydentem Trumpem będą musieli uznać, że język, który Rosja rozumie i w którym trzeba z Rosją rozmawiać, to jest język siły.